Hi guys, witajcie na moim kanale, nazywam się Lexy i w dzisiejszym odcinku robimy długo wyczekiwany mukbang. Bardzo dużo pisaliście, że chcielibyście właśnie odcinek z Agatą i wpadłam na pomysł, że okej, you know what, mukbang, Agata, bla bla bla. Dla osób, które nie wiedzą, mukbang to jest po prostu taki relaksujący niby filmik, gdzie ludzie jedzą i jednocześnie gadają.
Mnie to na przykład nie relaksuje.
Mnie też nie, bo ja nie lubię, jak ktoś je i gada. W każdym razie będziemy poruszać różne tematy, więc pytałam was na Instagramie, co byście chcieli, żebym z Agatą poruszyła, więc pisaliście, więc that's what we gonna talk about today. No, bez zbędnego gadania, bo ja jestem głodna, nie wiem jak Agata, ty.
Ja jestem zawsze głodna.
Okej.
W ogóle jedzenie po treningu to jest mini orgazm.
No. Pierwszy luźny temat to będzie, czy planujecie dzieci w przyszłości. Ja zacznę od tych ziemniaków, bo one wyglądają najgorzej.
Ja nie chcę spróbować ziemniaka. Powinniśmy to samo jeść, a ja nie chcę ziemniaków.
Czemu? Dawaj, one pachną. Weź ziemniaka, spróbuj. Pachnie. Ja nie tam wzięła najmniejszy kawał. Dobra, pytanie było, czy chcemy mieć dzieci w przyszłości.
Tak. To jest moje duże marzenie i to jest jakby... To może kontrowersyjne, ale ja uważam, że to jest... Niedobre ziemniaki nie mają smaku.
No, dziwne.
Ale ja uważam, że posiadanie potomstwa to jest taki trochę sens mojego życia, bo jakby to jest coś, co my zostawiamy po sobie, nasza krew i potem te dzieci będą miały dzieci, te dzieci będą miały dzieci. Wiecie, nasze jakby dynastia się tworzy, prawda?
O, aha.
A wiecie, kupicie sobie samochód, no ten samochód nie zostanie na zawsze. I te wszystkie rzeczy materialne są takie, wiecie, ale rodzina, rodzina będzie i też strasznie chciałam doświadczyć miłości takiej.
Miłość. Ja miałam raz sen, że miałam dziecko i ja tam odczuwałam w jakimś stopniu miłość do tego dziecka i to było tak piękne uczucie. Zastanawiam się, czy to jest prawdziwe. Ja też bym chciała mieć dzieci. 3 dziewczynki.
Trzy dziewczynki?
Mhm.
A bo ty chcesz być Kris Jenner trochę.
<laughs> Trzy.
<laughs> I to nazwie się Kim, Khloe, Kourtney.
Tak, więc no myślę, my z Agatą obie chciałyby być młode mamy.
A to może...
Ogólnie fajnie by było, jakbyśmy razem zaszły w ciąży, wtedy te dzieci by mogły, wiesz.
<gasps> I słodkie takie... Jak Kylie i Khloe.
Mhm.
One takie sesje robiły w lustrze, wiecie.
Aha. Ej, dobra.
W środku jest takie nadzienie jak...
Smakuje jak nacho, nie?
Trochę jak to, co tam jedłyśmy na Dominikanie.
Mhm.
W środku jest taka... Jak to się nazywa? Chili...
Czyli con carne? To jest to?
Tak, to jest... Mi się tak wydaje.
Ja wymyśliłam tą nazwę, w sensie coś kojarzę taką mam nazwę, ale...
Tak, to to. <laughs>
Dobre, no. Kolejny temat, ludzie pisali związki. Może zacznijmy od tego, czy ty jesteś w związku, Fagacior.
Nie jestem w związku i mi jest z tym na razie bardzo dobrze. I aktualnie nie jestem teraz zakochana i bardzo z tego powodu się cieszę, bo ja w ogóle bardzo się angażuję emocjonalnie i nie chcę być od nikogo uzależniona.
Związki, no.
Wiecie, o co chodzi? Ogólnie pomyślcie sobie.
W sensie emocjonalnie, jak ty jesteś w związku, to ta osoba, jeśli jesteś faktycznie zakochana, kontroluje twój, w sensie cały dzień. Jeśli ta osoba się z tą osobą pokłócisz, to masz cały dzień do dupy. Jeśli ta osoba coś dziwnie będzie się zachowywać, to wtedy źle się czujesz, bla, bla, bla.
Aha. Z jednej strony najszczęśliwsze momenty w waszym życiu są prawdopodobnie, kiedy byliście zakochani. Ja tak na przykład mam. Mój najszczęśliwszy moment, jak byłam w Paryżu ze Stuartem. Ale z drugiej strony Jedne z najsmutniejszych momentów są, jak macie złamane serce. Jak to sobie pomyślicie. I to są tak skrajne emocje, tak skrajne uczucia, że ja na razie nie chcę tego i
Ale to jest fajne do przeżycia. Jeśli nigdy nie byliście w związku, nie byliście zakochani, to musicie to kiedyś przejść. <clears throat> To jest normalna kolej rzeczy w życiu i jak tego sami nie doświadczycie, to you're not gonna live life.
Aczkolwiek ja na razie nie chcę być zakochana, boję się, że się zakocham, jak na razie jestem taka... Nie chcę.
Byłam dwa razy w życiu w związku, dwa razy był to toksyczny związek, więc ja tylko do takich w sumie jestem przyzwyczajona. Czy ja jestem the problem? Maybe.
<laughs> Ej, no ale ostre.
Damn. Ale teraz przez te toksyczne związki, te niewypałowe związki, ja jestem wdzięczna, że ja miałam, że ja przeszłam to, bo teraz przy następnym związku ja będę wiedziała, na co uważać, co ja lubię, czego ja nie lubię.
Ej, czy też tak masz, że jak byłaś w toksycznym związku, jak ktoś cię potem dobrze traktuje, to myślisz, że on cię oszukuje? Że on cię prankuje, albo że... No, albo że specjalnie to robi? Coś jest nie tak?
No, jestem już trochę zepsuta. <laughs> No, w sensie po takim związku, ale dużo, dużo się nauczyłam, dużo wyciągnęłam. I teraz przy przyszłych związkach mam nadzieję, że będę już z daleka widziała toksyczne zachowania i będę mogła się ostrzec. A jak podasz z wody lodówkę? Z wody lodówkę.
Musimy też mówić, co jemy. Tamto to była mini quesadilla, ale taka jakaś bardzo napchana i dobra, ale ostra. Ale ja lubię na przykład ostre, a teraz jemy taką spłaszczoną, taką normalną quesadillę.
Tak, zawiera ona czarną fasolę i jakieś mięso.
Dobre, ale
Takie dosyć zwykłe, nie?
where's the flavor? Tak ja zapchaj dziurę, jakbym była głodna, okej, ale tak wiecie, ej, leci mi z nosa woda, to znaczy, że ostre było coś.
Nic takiego się nie dzieje. To jest dobre.
No dobra, ale też ostre właśnie.
Co chciałam powiedzieć? Kolejny temat. Możemy delikatnie, bo ja bym tutaj jakoś głębiej nie wchodziła. To jest Team X3. Team X w ogóle to miał być przez 2 lata jedni ludzie, nie? Potem to się tak posypało, że nasz Team X się rozpadł, potem powstał ten drugi.
Ja uważam, że za dużo, że przesyt i zaraz będzie tyle tych ekip i jeszcze wiem, że inne się tworzą, że po prostu oryginalne będzie bycie indywidualnym po prostu twórcą, niż bycie w jakiejkolwiek ekipie albo teamie. Mi się to szczerze mówiąc już znudziło. Zapewne będzie to powtarzanie tematów takich samych, jak były tam, tylko że tabliczki itp., tylko z innymi ludźmi.
No jestem ciekawa, co oni nowego mogą zrobić. Ale przede wszystkim to się zrobiło tak, jak <clears throat> Team X miał być jeden, okej, myśmy byli powiązani umowami, ale teraz
Te umowy, które oni mają.
te umowy, które oni mają.
Kochani, może, nie wiem, nie konsultowaliście tego z prawnikiem, ale sprzedaliście duszę. <laughs>
Dosłownie.
Dla mnie już trochę przesyt tego i... No, chociaż mogli zmienić nazwę.
Mnie to bardzo boli, że nie zmienili nazwę. Mogło być Team X, Y, coś tam, coś tam.
Team X, Y plus coś tam, znajdź Y. <laughs>
Team X, Y, teraz byłby Z.
Te wszystkie rzeczy mam wrażenie, że mogły być wszystkie trochę bardziej doprawione, bo, ale wiecie, myślę, że jaka to jest kwestia, że ludzie nie lubią ostrego jedzenia, przynajmniej w Polsce. Gadam jakaś w ogóle była z zagranicy, ale ludzie w Polsce ogólnie nie lubią ostrego jedzenia. I wszystko jest takie, wiecie, przyprawione. Te sosy są całkiem spoko ostre, ale jedzenie mogło być trochę więcej składników w środku.
Soli do tego. Czekaj, doprawimy trochę. Okej, teraz ja wybiorę dla ciebie przeciwniczkę, a ty wybierzesz dla mnie przeciwniczkę. Do walki.
To pierwsza.
Muszę się zastanowić. Ja bym bardzo chciała zobaczyć walkę Fagata kontra... <laughs> Byłam świadkiem. To była w ogóle bardzo dziwna noc. Bardzo dziwna noc. Jak sobie o tym pomyślisz, co to w ogóle za ludzie, nie? W sensie, ile nas było? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Była nas piątka pod moim blokiem. Była między innymi właśnie była Fagata, była konfrontacja i
Ale ogólnie ja ciągle słyszę, że ktoś chce ją pobić. <laughs> Dużo ma propozycji.
ostre. I bardzo bym chciała zobaczyć tę walkę. Wydaje mi się, że konferencje byłyby ciekawe. Ostre.
Czy to jest taka ciekawa osoba, żeby jej dawać znowu rozgłos i atencję? Myślę, że nie.
Ale chodzi mi o konferencję, walkę, to by było ciekawe. Pod tym względem.
No ja bym chciała zobaczyć rewanż z Natsu.
Serio? To jest osoba, która gdybyś mogła mi dać kogokolwiek, dałabyś mi Natsu?
Tak. No. <laughs> Ja nie chcę się z nikim, żeby się biła. <laughs> Tylko z Natsu muszę zawalczyć i koniec. O, też bym chciała. O, czemu też bym chciała zobaczyć?
<laughs> Czemu ja?
Nie wiem, chcę zobaczyć wszystkich, jak ją biją. <laughs>
Ale już wyjaśnione. Kolejny temat. Czy jesteście hetero? Ja powiem pierwsza. 100%. Ja kompletnie nie widzę się z dziewczyną. Czasami chłopacy mnie wkurzają i sobie myślę, oh my fucking god, ale pod koniec dnia I could never, sprawy seksualne, I could never pocałować się. Też not my thing. Więc nie, ja 100% hetero.
Ja się często nad tym zastanawiam, bo w ogóle uważam, że kobiety są tą ładniejszą płcią. Ja się tylko całowałam z dziewczynami, nic nigdy więcej, ale ja bym chciała spróbować.
Oh my gosh, I could never.
Patrz, jak się spojrzałam na ciebie, nie zauważyłaś tego, ale nie z tobą, nie z tobą.
I could
Mi się trochę inne dziewczyny podobają. Ale być na przykład bym nie mogła, bo ja mam takie coś takiego, że ja lubię, jak facet tak jakby bardzo mocno dominuje i też mam wrażenie, że z laską bym się kłóciła dużo w związku i w ogóle. Ja lubię bardzo takie męskich facetów. Jeżeli chodzi o związek, lubię tak, no lubię czuć taką dominację, na przykład nawet, wiecie, genetyczną, że jest wyższy ode mnie i w ogóle, a dziewczyna, no, byłby problem. Ale bardzo mało mi się dziewczyn podoba, a tak samo chłopaków mi się bardzo mało podoba.
Nie, no babo, tobie się cały czas ktoś nowy podoba z chłopaków.
To!
Dosłownie co tydzień. Więc to akurat fagacior.
Teraz poobstawimy kilka walk teraz z Fejmu. High League jeszcze nie wiemy oprócz Dubiela i tego, więc nie obstawiamy tego. Trąba Gimper.
Nie mam zdania, nie widziałam ani jednego, ani drugiego.
Trąba, mi się wydaje, że Trąba.
Nie wiem.
Co-main event, Xayoo, Nitro?
Nitro? Jeżeli Nitro się znowu jakby, bo ja widziałam, że mu się głowa wyłączyła. On na przykład te tarcze bardzo dobrze, a ja widziałam, że mu tam głowa.
Ale Adam mi zawsze powtarza, że tarcze, a potem w walce są dwie różne rzeczy. Totalnie różne rzeczy. I ja faktycznie też raz miałam taką dziewczynę, która zajebiście na tarczach robiła, a potem sparring.
No, ale tarcze bardzo fajnie. Myślę, że jeśli by mu się głowa nie wyłączyła, on już wchodził do klatki, to może on, ale jeżeli będzie ta sama sytuacja, to myślę, że chociaż myślę, że oni mają obydwoje ogólnie w to wyjebane.
A mi się wydaje, że Xayoo. Myślisz?
Tak jak z nimi gadałam, to oni mają chyba trochę wyjebane.
No, że Nitro tym razem trochę mniej.
Nie wiem, myślę, że ma wyjebane. <laughs> Dobra, teraz Monika Kociołek, Fagata. <laughs>
Ja obstawiam, że będą trzy rundy.
Aha.
A wiesz, co jest najgorsze? Ale ty przecież walczyłaś, ale nie miałaś tego! Dla mnie najgorsze w walce są te przerwy. Jak trener do ciebie podchodzi, zaczyna do ciebie gadać. I hate! Podczas walki ja pierniczę, Agata, to dla mnie było najgorsze, najgorsze. Dzięki Bogu, <coughs> że w walce z tobą ja nie miałam pierwszej przerwy.
Dzięki Bogu. <laughs> Gdzie ja też dzięki Bogu.
Wydaje mi się, że nie wiem, Monika może trochę psycha siąść przed walką. Tuż przed walką. Bo to jest nieopisywalne uczucie.
Ale z drugiej strony ona też koncerty grała przed dużą ilością ludzi, to nie jest jakby.
Ale wydaje mi się, że to jest nieporównywalne.
Aha.
Bo koncert, ty wiesz, co masz robić, ty, znaczy nie wiadomo, wiesz, jak się walka potoczy.
No a tam ty nie wiesz w sumie, co zrobić twój przeciwnik.
Nie, mi się wydaje, że...
Ja przed walką się czułam na przykład zajebiście.
Pamiętam! Pamiętam! I to mnie bardzo wyjebało w ogóle z butów. Jak ja tam stałam z tyłu obsrana, a ta sobie tańczy do nut. Ja coś nie, no nie.
Ja się tak robiłam, a potem widziała, jak się zachowałam w szatni, jak szympans normalnie.
Co ty gadasz?
Ja w szatni, kurwa.
Co?
No.
A Janek, ty byłeś, nie? Spokój, oaza, nic, nic, nic.
Przecież ja nawet do kogoś tam podeszłam i zrobiłam powiedziałam, jazda, coś tam.
Ja nie wiem, to akurat jest dobre. Ja pamiętam, Adam mówił, rozmawiałam o tym potem z Adamem, z moim trenerem, z Adamem o tym rozmawiałam i on mówi, że to jest dobre przed walką. Mieć coś takiego.
No.
No, jak widać, nie zawsze. <laughs>
Ale no ja się czułam, to był w ogóle najlepiej na świecie się czułam wtedy. Nigdy się nie czułam taka nakręcona.
A ja, Agata chyba najgorzej w życiu. To było tak niewstrętne uczucie, nie potrafię ci opisać, co ja czułam.
Ja się nie mogę autentycznie doczekać teraz tego uczucia znowu przed walką. Czy ja przez chwilę?
Żebyś to miała. Bo teraz pamiętaj...
Ja przez chwilę myślałam, że mi ktoś coś dosypał, że jestem naćpana.
No, tak wyglądałaś ogólnie. Słuchaj, ale pamiętaj, że teraz przy drugiej walce, Agata, to presja jest po twojej stronie.
Ale to jest...
Ty już raz walczyłaś, ty masz rekord 0-1.
Ja tego... Ale to nie jest moje, jakby wiesz, to nie jest moje coś, co ja chcę robić, wiesz o co chodzi, zawodowo i w ogóle.
Ale bardzo, bardzo chcesz wygrać. Jakby to każdy chce.
No chcę bardzo, ale ja się nie załamię, jak przegram.
Nie, nie mówisz, że się załamiesz, ale presja jest na pewno bardziej po twojej stronie, moim zdaniem.
Ja sobie tej presji generalnie nie nakładam. Staram się sobie nie nakładać. Co chwilę widzę jakieś TikToki.
Właśnie i ludzie są bardziej po twojej stronie.
Ludzie są... Bo u nas było coś innego, że wiesz, że ludzie byli tak, wiesz, a, okej, no nie, co miałaś znać co, a tutaj jest coś do dziwnego, że ludzie są bardzo po mojej stronie i dużo osób pisze,
Robi łeb!
nie tylko tak, ale na przykład widzę jakieś TikToki, ogolę sobie głowę, jak Fagata przegra. Wiesz, tak oni już tak mocno do mnie liczą.
Ej, i nagle jakbyś ty przegrała pół Polski, będzie łysa chodzić.
<laughs>
Kolejny temat to jest miesiączki. Ten temat ja chciałam poruszyć z tobą. Byłyśmy teraz razem na wakacjach i ja dostałam okresu i tam były baseny. I Agata mówi, że jedyny sposób, żeby się kąpać, to jest nie podpaska, tylko tampon.
Tampon, tampon.
I pierwszy raz w życiu użyłam tamponu. Bałam się, bo dziewice nie mogą używać tamponów. W każdym razie...
Ty może jesteś jakąś, nie wiem, analną dziewicą, a nie?
<laughs>
<laughs> Chyba że nie, to się...
Nie, w każdym razie tampony okazały się bardzo fajne. Shit, naprawdę.
Tak, ja też w ogóle długo się nie mogłam przekonać do tamponów i o dziwo moja młodsza...
Ale tylko tą maszynką, bo tak normalnie to ja nie mogłam tego wcisnąć. Ja go czułam cały czas. Dopiero jak tym...
Potem się nauczysz, bo ja na przykład wolę tak, nie lubię z tą maszynką, bo tam tak muszę tak dociskać. Ja lubię sobie po prostu jazda palcem, bo jak mam długie paznokcie, wiesz co ja robię? Nadziewam sobie na paznokieć i jazda, jalla tam. <laughs> No i ten, mnie moja siostra w ogóle, to śmieszne, moja siostra jest młodsza 3 lata i ona mnie uczyła zakładać tampona i ja na początku
Bo te młodsze dziewczyny to są, wiesz, już takie światowe.
o, no a my to po prostu tutaj starodawne tutaj.
O, już są zepsute.
Nie, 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 ale moja siostra mnie właśnie uczyła. Ja przy niej wkładałam i potem prawie płakałam, bo ja nie mogłam go tam, nie wiem, ten. Ale się nauczyłam i też jakby w ogóle już nie używam.
Ja się bardzo boję, że ja nie będę mogła go wyciągnąć potem. A może się gdzieś zgubi czy coś.
<laughs> Kurde, zgubi się, pójdzie na spacer, zgubi się.
Zgubi się gdzieś tam wleci, gdzie nie powinien wlecieć i że go <laughs> nie wyciągnę.
Hej, ja tam w brzuchu, hej.
No. No, nie scary, scary. Okej, i ostatni temat na dzisiaj, już bez jedzenia, bo my z Agatą jesteśmy obżarte fest.
Mamy za malutkie brzuszki.
To jest rada, jestem ciekawa od ciebie to usłyszeć. Rada, jak sobie poradzić po złamanym sercu.
O, ja mam zawsze taką radę i zawsze ją powtarzam, to jest bardzo złe ogólnie. Ale to ja tak robię, ja tak robię. To może nie jest rada, tylko ja tak robię.
No.
Ja szukam sobie kogoś innego, żeby zająć głowę, dlatego...
To działa?
Tak.
Ja próbowałam, u mnie to nie zadziałało.
Serio? A ja sobie szukam kogoś innego, po prostu, żeby się czymś chociażby zająć.
Ale wtedy ty nie porównujesz wszystko do tamtej osoby. Ja tak miałam, że ja po prostu, wiesz, z tą nową osobą próbowałam coś robić, ja sobie myślę, o, ale tamta osoba zrobiłaby tak.
Może ja nigdy tak naprawdę nie byłam zakochana. <laughs>
Nie, ale ja serio, mi to w ogóle nie pomogło. Wręcz pogorszyło, bo ja serio wszystko porównywałam i wtedy byłam jeszcze bardziej smutna, że nikt nie zastąpi tamtej osoby.
Ogólnie trzeba się trochę posmucić, no nie? Że nie ma tak, że nie ma takiego switch i wiecie, i nagle stajecie się weseli czy smutni, czy nagle o kimś zapominacie.
Uważam też, no.
Będziecie o kimś pamiętać, ale
I nie próbujcie forsować glow up po breakup. To samo przyjdzie, a potem jak przyjdzie samo naturalnie, to jest najlepsze uczucie ever.
niektórzy też ogólnie robią glow up w związku. Ogólnie nie kończyło się dobrze, bo na przykład często ci faceci, którzy byli tak szukani na szybko na zastępstwo, okazywali się też nie za dobrym wyborem, bo jednak jak kogoś szukacie szybko na siłę na zastępstwo, to nie są też, to musi przyjść jakby samo. I potem na przykład było podwójnie <laughs> złamane serce, bo jeszcze przeżywałam tamto i nowa osoba na przykład mnie też zawiodła i miałam takie:
Double homicide. Damn.
kolejna, sprawdzam!
O kurde, nie.
<laughs> Another one! <laughs>
Zrobimy teraz challenge. Już kończymy odcinek. Zostawcie łapkę w górę. Bierzesz do buzi, gryziesz, siesz i nie możesz zrobić żadnej miny. Żadnej. Czekaj! Kto zrobi minę, dostaje plaskacza na mordę.
Nie, bo ja mam podkład.
<laughs> No i co?
A już się trochę zmyło.
Zejdzie ci podkład?
A ty masz, kurde, policzki zrobione, coś ty przesunie się.
A!
Nie, nie bijemy się, po prostu to.
No czemu? No to dawaj! Klapsy, tak jak lasu czy tak, ja też żartuję.
<laughs> Dobra, klapsy.
<laughs> 3, 4. Gryź. Ja zrobiłam minę. Zrobiłam tak.
Dobra.
Tak ma! Nie, no uspokój się, nie tak mocno, Agata, serio, nie za mocno, serio.
Jak lasuczita tam.
Serio, Nie.